<laughs> Każdy teraz po tym.
A ja dzisiaj jakieś ubranka cały czas zbieram.
Ej, ja też dzisiaj dużo miałem ubranek.
Ja też dzisiaj miałem dwa.
Trzecie chyba już z kolei.
Dobra, tam są jacyś kolesie, nie? Atakujemy.
No, dziesiąty level, trzeba trochę uważać. Do tego weźmiemy snajperę.
Będą lepsze nagrody.
Kurwa.
Ej, tu był jeszcze ten, tu była broń jeszcze. A wy jak zwykle w gorącej wodzie kompanii.
Kurwa, trzeba strzelać, a nie zbierać. Nie da.
Ale trzeba mieć czym strzelać.
Dobry żołnierz to jest byle gówna ustrzeli.
Dobra.
Nie, nie wiem, jak chcecie, to się wróćcie, nie?
Po co? A co tam jest?
Broń tam była.
Tak? Dobra, to idziemy.
Gdzieś to tam musi ta koło tego samochodu w dół trochę zejść.
Trzeba na dół skoczyć, no ja wiem.
Tak. Twierdza trzydziesty poziom.
Jamy.
Obszar skażenia. W ten obszar skażenia można wejść?
Ja wiem.
Węzeł zaopatrzeniowy. Dobra, pójdziemy tam.
Ja pistolet dostałem. Gdzie ty idziesz, Rafał, znowu?
No możecie, nie musicie się wracać. Możecie iść da, do przodu.
Dobra.
Czekajcie, bo mam pełny ekwipunek, muszę trochę...
Spoko, czekamy.
Ja też sobie właściwie luknę, co tam zebrałem. Pistolet jakiś śmieszny. Ale dobry te pistolet już widzę.
Ja też jakiś fioletowy pistolet dorwałem.
To mi się zaraz niedługo do bazy przeteleportować, bo mi się zaczynają dużo rzeczy zbierać.
W sensie?
No wiesz, w bazie trzeba de, do tych projektów poddawać te, te wiesz, nie?
Aha. No trzeba, trzeba.
Ej, w ogóle co to są, powiedzcie mi, e, co się coś dodaje, jakieś modyfikacje sprzętu, systemy. Ja tu coś dostałem do wieżyczki, do ula.
Aha, tutaj mówisz o tym.
No.
Platforma modyfikacji mówisz? Nie.
Nie, to się wchodzi normalnie, jak jesteś w ekwipunku, to takie, te, taki plecak jakby.
No.
No.
No ja też mam to właśnie. Też tak.
No i co to jest?
Dodatki to nie wiem, co to jest. Ty, a to nie są jakieś kurwa to badania coś?
Ul, slot na drony. Cena sprzedaży. No dodatki, ale to się da uruchomić albo coś?
Nie wiem, nie mam pojęcia.
Opcje. Pod X-em. Prześlij link na czat. Sortuj według poziom, oznacz jako złom.
Dobra, już macie, chodźcie. Na koniec to trzeba wszystko posprawdzać.
No czekaj chwilę. Nie bądź w gorącej wodzie kąpanej. Masakra.
A chcesz tam tą, po tą wodę iść, tak?
No nie po wodę, tylko ten zaopatrzeniowy coś tam.
To po wodę.
<laughs> Po wodę.
No chodźże, panie, no.
No już, już.
<laughs>
No patrz, no nie idzie gnida.
No idę.
Znak zapytania jest, o.
No też można po, przy okazji go tam chytnąć.
Tylko trzeba iść najpierw, nie?
Operacja ratunkowa.
No to bierzemy operację ratunkową, a jak?
Ale to jesteśmy obtoczeni i z tyłu, i z przodu mamy ich.
No bierzemy tych z lewej najpierw, a później tych z prawej.
Ej, czemu ja mam pistolet?
<laughs> Kurwa, zajebie mnie.
Wiesz.
Przeładowuję. W razie czego tu jest ten zielony do leczenia.
Spoko, spoko. O!
Ło. Co to? Kto to?
Wyłazić, kurwa. Ale trochę tego tu było, powiem wam.
Zakładnik uwolniony, ammo.
Amunicja gdzieś tam jest, nie?
Tu.
Ej, jakaś czerwona gwiazdka się zrobiła koło nas.
No właśnie wiem.
Jaka czerwona gwiazdka?
No tam jak wejdziesz, podejdziesz do tych drzwi, to tam czerwoną gwiazdkę pokazuje.
Ale już nie.
O kurwa!
Gdzie ty jesteś?
Co tam?
Nie wiem, zrobiło mi jakiś powrót do czegoś tam.
Co tam jest?
Jestem z powrotem.
Dobra, ale to nie wchodźcie tam, bo tam nie wiem, co tam jest w ogóle. Nie wiem, jaki był. Dobra, chodźcie tam, gdzie mieliśmy iść.
A ja tu wszedłem i tu nic nie ma.
Są następni.
Dobra, idziemy. Chodźcie po tą wodę.
Pakujemy w nich? Wraca z wodą, jest napisane.
No to to jest ten patrol z wody.
Aha.
Wodą.
Dobra, wpierdzielamy się w tych, co tu stoją najpierw może.
Tak, czterech, czterech, no.
Przeładowani wszyscy?
Tak.
Dawid, odbij w lewo.
To, on, to oni byli.
To oni byli?
No zobacz sobie, że, że, że nie ma.
Zniknął, no.
Dobra, idziemy, misja poboczna teraz.
Misja poboczna.
Chyba, no bo to jest, są te jeszcze dwa te, a to może później sobie zrobimy.
No.
Chyba, że wiesz, będziemy mieli teleporta blisko.
Zobaczymy, to jeszcze kryjówkę się odblokuje później, nie?
Albo najpierw kryjówkę. Bo nie wiem, czy do kryjówki się możesz teleportnąć.
Ja też nie wiem, ale zróbmy sobie misję poboczną, nie?
Nie. Nie, Rafał, musimy sobie zrobić ten. Yy, ten kryjówkę, wtedy możesz się teleportować.
No dobra, ale misję poboczną sobie zróbmy najpierw i później kry- kryjówkę i dopiero główną, nie? O, o to mnie chodzi.
Będzie. Dobra. To napierdalamy.
Looks like the True Sons are using this control point as some kind of supply depot.
A te już uciekły, ja pierdolę, człowiek się na chwilę zamulił.
Not many guards, but the place is locked down.
<laughs> To nie, a to już kurwa kilometr przed nami.
Ej, trzeba wejście znaleźć.
Ej, mi się włączyła misja.
No mi też. Ale ten, chyba trzeba wejść gdzieś, yy, bo tu nie można przejść i mówią, żeby wejść gdzieś tunelem. A nie, czekaj, tu jest coś. Może to będzie przejście?
Tak.
Ale dostań się na podziemny parking jest. Tutaj nie, nie można przejść. To trzeba przejść pod ziemią.
Tu coś jest.
A ja widziałem gdzieś tu przejście podziemne, mi się świeciło. Tu jest przejście podziemne, ale ono nie prowadzi pod ten. Nie.
Rafał, tu jest jakieś wejście. Wejścia teoretycznie nie ma, w koło oby są to.
No bo gdzieś niby jest ten. Dostań się na podziemny parking napisane.
Jebać tam.
Ty tu? Tu są normalne drzwi.
A da się je otworzyć?
Nie, zamknięte są. Normalna brama jest tu, ale...
A tu?
Jest parking podziemny, ej, pany, chodź tu. Tu gdzie ja jestem. Widzicie?
Mhm.
Got a live broadcast here, Agent. Patching you through.
True Sons.
Dwa sosy z Chińczyka, za grubo.
Dobra, wejście jest tutaj, wchodzić.
Jest grubo.
O kurwa.
Dowodzi ich! Fioletowy!
Ej, tu są trzy fioletowe teraz przed nami, nie?
Rzucają granatami.
Musimy się trochę porozdzielać, mi powiem.
A, jeden padł.
Ale kurwa rozpierducha, nie?
Nie, tu było spoko.
Musimy tego debila chronić, nie? On nie żyje.
Nie, on żyje. A nie, tu trzeba coś zabrać chyba. Że trafili.
Civilian forces approaching from the west.
Odessa, what's going on? We have division agents on site.
We've got a shot at taking this control point.
Oni chyba tu będą wchodzić.
If your operatives can help, we'd really appreciate some assistance.
Tak.
Ej, trzeba się rozstawić. Jeden, wiesz, tak, wiesz.
Shit. All right. Agent, get to the surface and help the civilians. But watch your six. I've already had one agent put out of action.
Patryk, nie wiem, czy żeś za blisko nie stanął.
Can't afford to lose another.
O.
Albo trzeba tam iść.
No bo trzeba tam iść. No nie, bo coś długo nie wychodzą.
Bo coś nie.
<laughs>
Otwierasz garaż.
Otwieraj. No dobra. Może dajcie mi ich najpierw oznaczyć, zanim zaczniecie strzelać.
Tak, ja też się oznaczam. Ale nie można nic około oznaczyć. Nie ma nic.
No ja oznaczyłem. Dobra, ja puszczam. Niech se wybuchną. Ten już zaczął strzelać. Dobra, strzelaj tam.
Chętny, żeby wyjść? <laughs> O kurwa, trochę tam jest.
Granat. Przeładowuję.
Jeden, dwóch. Na górze. Fioletowy idzie.
Ej, kurwa, zajebał mnie. Tu działko jest.
Bo był za twoimi plecami był.
Nie, działko tam jest.
Gdzie jest działko?
Kurwa, coś mi spadło.
Dobra, nie ma działka. Skąd to? Z góry. Ej, jeszcze palę. A pierdolę, co to było?
Pociski zapalające.
Jak tam do góry wleźć, nie?
Oni są do góry tylko? To tu, tędy.
Chyba trzeba tędy.
Tu są.
Tu, gdzie ja jestem.
Kurde.
Dawid.
Już tam idę. Go...
Boże, czym on kurwa puszcza? Widzieliście to?
O kurwa. O ja pierdolę. Zaklinowałem się.
Kurwa, koło niego stoję, biegnę się.
<laughs>
Jak powiem wam szczerze, że już wystrzelałem chyba kurwa sześćset naboi, nie? Dobra, tam chyba czysto jest.
Nie, jeszcze ktoś jest.
Fioletowy tu jeszcze jest.
Gdzie?
A ten jak zwykle znowu poszedł zginąć. No.
Tam w pizdu schowany jest.
Jeszcze? No i kto się komu wpierdziela przed ten, przed celownik?
Agent, the true sounds regarding supplies at this control point. Could you locate and scan them?
Ej,
Przeskanować.
Detecting ammunition, firearms, organic compounds. Sounds like a nice haul you got there, Agent.
Got another group of hostiles inbound on your position.
Heads up, Agent.
Kurwa, zaraz mi się skończy amunicja.
Przeładowuję. Ej, fioletowy na przestrzale.
O kurwa.
Co?
No mi zajebał mi któryś tak, kurwa, że mi zaraz całe życie zajebał.
No to czemu nic nie mówisz? To przecież ja będę rzucał te.
Granat leci w naszym kierunku.
To włazi, włazi. To na. To naboi mi zostało. Do świni.
Ej, koniec amunicji, nie?
Bazukę ma, ja pierdolę.
Szukajcie ammo.
Rafał nie ma co oszczędzać.
Mówię, szukajcie. I oszczędzajcie.
Została tylko snajperka.
Co tu ich kurwa jest?
Kurwa, druga fala, kolejna. Tu jest gdzieś amunicja.
Musi być amunicja, bo inaczej to się bardzo szybko wystrzelamy.
Chodzę na dół.
Ja pierdolę.
Na dole jest amunicja.
Immediate medical assistance needed.
Co tu się kurwa dzieje?
Tam jest złoty.
Nie no, snajper wyciągam, bo tak to być nie będzie.
Kurwa, wyjedzaj ten złoty, nie?
Giniesz?
Palił mnie, palił mnie, pali mnie.
On już nie żyje w razie czego.
Ja też lewo co żyję, nie?
To się cofnij tu do leczenia.
Jak potrzeba, to tutaj rzucę leczenie.
Nie no, to ma fajne obrażenia, dwa i pół tysiąca wagi.
Ej, szkoda, że nie pokazuję na koniec rozgrywki statystyk, nie? Ile żeś amunicji wystrzelił, ile zabiłeś.
Thanks for the assist back there.
Glad we could help out.
Uuu.
Agent, get that ShayTech cash back to the White House. We'll turn it into something you can use in the field.
Nieźle.
O, poziom mi wskoczył, nie?
I też, od razu.
<laughs> No po takim napierdalaniu to...
Mi to jeszcze w trakcie skoczył, wskoczył.
Ja pierdolę. Dzisiaj, dzisiaj to ja nie wiem, ile żebyśmy pocisków wyjebali już.
Miała na po, ponad tysiąc sztuk amunicji, nie?
Dużo, dużo chłopaki, dużo.
A, dobra. Ja mam, ja mam ekwipunek pełny, nie? Chujowo. Chujnia.
Dokładnie mam zero.
Wystrzelał do końca.
O! O! Snajperka. Hmm.
I tu są jacyś przeciwnicy znowu.
Dobra, ja nic nie... Teraz muszę tę snajperkę sobie założyć. Aha, ja jej nie mogę wziąć, nie? Dobra. Tak, muszę skosać.
Chyba nie.
Ja tu łażę, szukam, czy czegoś tu nie ma. W ogóle trzeba zejść tam w dół, bo tam coś, jakąś mi kropkę od misji pokazywało.
Tak, tak, ja wiem. Ja się muszę ekwipunku pozbyć, wiesz?
Mhm.
Bo nie mogę sobie wziąć broni. Można bronię malować, nie? Wiecie o tym?
Wreszcie.
Tak.
Ej, wywaliło mnie z tego.
No.
No z gry mnie wywaliło.
No nie pierdziel.
No.
Ale ty, ale wiesz co? A, dopiero od dziesiątego poziomu, od jedenastego poziomu bronię można tylko malować. Ale mam zajebisty pancerz, nie? Gdzie wy jesteście?
Dobra, wróci wróciłem.
Na dole.
Amunicję uzupełnić.
To jest to wejście na, na ten podziemny garaż.
A byliście w tym punkcie, gdzie nam misja kazała, pokazywała?
Właśnie on mi gdzieś zniknął. Zszedłem tu na dół, ale...
Wiesz co? To było chyba wejście stąd. Dobra, to co? Idziemy dalej chyba, nie? Na misję główną? Czy do kryjówki najpierw?
Czekaj, czekaj, bo tu, tu gdzieś jest ten, gdzieś jest jeszcze ten klucz.
Jaki klucz?
No ten taki, wiesz, ten kluczyk taki, co, co, co się zbiera pod, w tym.
Jest, no. Ale wiesz co? Według mnie on będzie na dole.
Właśnie on będzie tu.
A mi się...
Tu jest.
Nie? Masz?
No.
Gdzie ty jesteś?
Tu.
A do góry?
No teraz wam się będzie świecić, nie?
No właśnie się nie świeci, ale to do góry jesteś czy na dole zlazłeś?
No, na dole, na dole, na dole.
No to... O to mi chodzi, ja już mówiłem, że na dole.
Ale wyżej, jestem wyżej niż Patryk, a niżej niż ty. No i jak miałem to powiedzieć?
No tak.
Na środkowym. Na środkowym piętrze.
<laughs> Kurwa.
Super dziewięćdziesiąt, co to jest super?
Dobra, jak wy żeście ten ekwipunek sprawdzali, to ja może też sprawdzę. O, yy, chcesz M sześćdziesiąt na dziesiątce?
Tak. Bardzo. Bo dostałeś na jedenastce, tak?
No. Ale nie mogę jej udostępnić. <laughs> Nie mogę udostępnić dziesiątki, nie?
Bo ja też coś dostałem, nie? Eee, jakiś wojskowy...
Ej, a to co to jest, kurwa?
Ty, ja dostałem jakiś M K siedemnaście.
Ej, ja mam coś nowego.
To.
Ja mam M dwieście czterdzieści dziewięć B. Ale ma mniejsze obrażenia niż... Ma, ma mniejsze obrażenia niż ten.
Ja mam takie coś teraz, widzisz.
trzysta osiemdziesiąt dwa, ten ma czterysta trzydzieści pięć.
Tylko czaisz to, że, że to ma tysiąc kurwa na pestkę uszkodzeń, damage'u?
Celność ma lepszą.
Jaką broń dostałeś?
M dwieście czterdzieści dziewięć B.
Co to jest?
Z- zaraz ci rzucę ją, bo to też jest ten
Maszynowy.
maszynowy.
O. To jest taki jak mam te w C S-ie Guerrilla. Linia taka fajna.
Ale sto amunicji ma, no. A ten, a tą M sześćdziesiąt wrzuciłeś dziesiątego poziomu?
Nie mogę.
A nie, to się zjebał.
Nie mogę udostępnić przedmiotu. Może muszę jakiś czas odczekać, bo ja ją nosiłem, wiesz. Może przez to.
Dobra, wziąłem tą nową, zaraz zmodyfikuję. Celownik.
Celownik na to z tym przybliżeniem bierzesz?
To nie tym maksymalnym, tylko tym innym trochę. Ale widzisz, jedenastego poziomu może tylko broń malować. Zapie- to ma, to, to, to strzela szybciej na pewno, nie? Dobra, to co, idziemy do misji? Czy do kryjówki?
Czekaj chwilę. Daj mi, daj mi chwilę.
Kryjówki.
Bo jeszcze te modyfikacje sobie patrzę. A, można sobie malować broń teraz faktycznie.
Ale tylko jak masz broń jedenastego poziomu, nie?
Nie, ja mam poziomu dziewiątego i też mogę ją pomalować.
Ja nie mogę pomalować.
A ja mogę. A może trzeba mieć specjalistyczny?
Niebieski na przykład ja miałem.
Niebieski trzeba mieć, żeby móc pomalować.
A no właśnie, a ja...
Bo zielonego nie można pomalować.
A no właśnie. Ja snajperkę mam właśnie ten.
Tak, jest tak jak mówisz. Ja mam niebieską broń i mogę ją pomalować.
Zobacz jaką ja mam. O, ja mam taką fajną, zobacz, o.
Czekaj, bo ja muszę najpierw...